Widzialne i niewidzialne.
Teresa Neumann była sama w pokoju, odmawiała różaniec. W pewnym momencie rodzice usłyszeli głośne wołanie. Kiedy nadbiegli, zobaczyli Teresę jakby nieprzytomną. Twarz miała rozpromienioną, ręce wyciągnięte przed siebie jakby do jakiejś niewidzialnej istoty. Co chwila poruszała głową, jakby w rozmowie dawała znak, że rozumie. Trwało to dłuższy czas. Pytano ją kilkakrotnie, co jej jest, co się z nią dzieje. Nic nie odpowiadała, jakby te pytania do niej nie docierały. Nagle energicznym ruchem usiadła. Zdziwiło to wszystkich, ponieważ od wielu lat nie była w stanie usiąść. Po chwili położyła się znowu, trzymając wciąż ręce wyciągnięte przed siebie.
Widzialne i niewidzialne. Rafał Jan Porzeziński, witajcie. Kronesreuth to niewielka miejscowość w Bawarii, położona kilkanaście kilometrów na północ od Regensburga. Otoczona ze wszystkich stron górami, charakteryzuje się ostrym klimatem. Przed wojną ta niewielka uboga wieś stała się celem pielgrzymek tysięcy ludzi. Każdy z nich chciał ujrzeć prostą, niewykształconą kobietę, obdarzoną niezwykłymi charyzmatami. Teresa Neumann urodziła się 8 kwietnia 1898 roku jako najstarsza z dziewięciorga dzieci Ferdynanda i Anny. Rodzice prowadzili niewielkie gospodarstwo rolne, ojciec Teresy dorabiał jako krawiec. Mała Tereska od dziecka chciała wstąpić do zakonu i wyjechać na misję do Afryki. 10 marca 1918 roku we wsi wybuchł pożar. 20-letnia Teresa spadła z wysokości, niosąc ciężkie wiadra z wodą.
Paraliż nogi lewej i lewego ramienia.
Ksiądz Kazimierz Pietrzyk, salezjanin.
Nastąpiły odleżyny, potem utrata słuchu, wrzód w gardle, choroba świętego Walentego padała nagle i utrata wzroku. Była tym wszystkim przerażona.
Silna migrena, bóle żołądka, wkrótce ból uszu i gardła okazały się wstępem do kolejnych chorób. Teresa była przykuta do łóżka. Opuszczała je jedynie, gdy gwałtowne ataki epilepsji wyrzucały ją z posłania. Marzenia Teresy o powołaniu zakonnym legły w gruzach. Zamiast jechać na misję, dziewczyna stała się ciężarem dla własnej rodziny. Mogła poddać się depresji albo ofiarować swoje cierpienie Bogu. Za swą duchową przewodniczkę uznała francuską karmelitankę Teresę z Lisieux i przez lata modliła się o jej beatyfikację.
Und dann am Tag des
Siostra Józefa, karmelitanka.
W dniu beatyfikacji Teresy z Lisieux zobaczyła nagle jasne światło i usłyszała głos, który jej mówił, że zostanie uzdrowiona. Tego dnia odzyskała wzrok, a w dniu kanonizacji świętej Teresy odzyskała władzę w nogach.
Er konnte es dann wieder gehen.
Teresa obudziła się do nowego życia po 7 latach. Pewnego ranka otworzyła oczy i zobaczyła obrazy zdobiące ściany jej sypialni.
Nie chce wierzyć, najpierw zastukała w podłogę kijem. Taki sygnał, żeby ktoś do niej przyszedł. Matka przyszła, mamusiu, ja widzę. Niemożliwe. Matka wzięła kwiatek z okna. No jak widzisz, to opisz, co widzisz. Liście, kwiaty opisała. No to widzisz. I cała rodzina stała przy niej płacząc ze szczęścia, że znowuż Teresa widzi.
Wkrótce dziewczyna poczuła, że wraca jej władza w nogach.
Teresa oświadczyła z zadziwiającą pewnością siebie, że chce wstać i chodzić. Wszyscy spojrzeli po sobie. Nie było już bowiem żadnych ubrań. Chodziły w nich jej siostry aż do kompletnego zużycia. Po cóż te ubrania miały leżeć, skoro Teresa nigdy nie wyzdrowieje? Matka uchyliła kołdrę i z najwyższym zdumieniem zobaczyła, że lewa noga jest wyprostowana.
Nagły przełom był zupełnie niewytłumaczalny z medycznego punktu widzenia. Jeszcze w tym samym tygodniu Teresa wyszła z domu.
W niedzielę już poszła do kościoła z ojcem, on już podtrzymywał. Zobaczyli ludzie, którzy stoją na placu, zaklaskali brawo, że ona już chodzi. Ludzie ją odwiedzali. Jednymi drzwiami ktoś wszedł, popatrzył chwileczkę i od razu następny, następny. I tak było przez 2 lata.
Dziś mówimy o Teresie Neumann. Kiedy miała 28 lat, w niezwykły sposób została uzdrowiona ze ślepoty i paraliżu. To, co nastąpiło później, przerosło jej wszelkie wyobrażenia.
6 sierpnia 1926 roku Teresa miała wizję przemienienia pańskiego. Tego dnia powiedziała, że na górze Tabor zostawiła wszelki głód i pragnienie. Odtąd nie tylko nie odczuwała żadnego głodu ani pragnienia, ale wręcz przeciwnie, czuła wstręt do jedzenia i picia. 30 września 1927 roku ukazała się Teresce jej opiekunka, święta Teresa. Tym razem całkiem wyraźnie jako karmelitanka i powiedziała jej, że od tej chwili już zupełnie nie będzie potrzebowała ziemskiego pożywienia. Była to rocznica śmierci świętej Teresy.
Ta obietnica spełniła się w jej życiu. Początkowo odstawiła wszystkie pokarmy stałe, by po 2 latach zrezygnować także z płynów. Żywi się jedynie ciałem Chrystusa. Jej permanentny post intrygował i budził niedowierzanie. Wielokrotnie zarzucano jej oszustwo.
Lubiła rozdawać rozmaite słodycze dzieciom. I miała taką komórkę i gromadziła to. Mówili ludzie, ona z tego magazynku sobie czerpie i odżywia się. Kiedyś jej siostra gotuje obiad, mówi, słuchaj, spróbuj, czy dobrze ugotowałam. Nie mogę, mówię ci, mam wstręt do jedzenia. No i wargi mi pękają, gdy ja tylko dotknę jakiegoś jedzenia. Mówię, kiedyś ja bym chciała jeść. Wszyscy mówią, o nic nie je, niektórzy mnie posądzają o oszustwo. Chciałem być normalną, ale troszkę nie mogę.
Człowiek bez jedzenia i wody może przeżyć jedynie 2 tygodnie. Tymczasem w XX wieku dwie kobiety przeżyły kilkadziesiąt lat bez spożywania jakichkolwiek pokarmów i płynów. Taki stan nazywamy inedią. Francuska mistyczka Marta Robin trwała w nim przez 52 lata, przykuta paraliżem do własnego łóżka. Teresa Neumann nie przyjmowała pokarmów przez 35 lat, ale przez cały czas była aktywna fizycznie i pracowała. W lipcu 1927 roku na polecenie biskupa Regensburga poddała się wielodniowej obserwacji w szpitalu.
Ärztlicher Kontrolle ist es gemacht worden.
To jest fenomen, że ponad 30 lat nic nie jadła, była poddana kontroli lekarskiej i można było stwierdzić, że nie jest to żadne oszustwo. Nie jadła ani nie piła i była przy tym bardzo ostro pilnowana w szpitalu, gdzie stale były przy niej dwie siostry, czuwając, aby nie doszło do jakiegoś oszustwa, żeby nie brała żadnego pożywienia i żadnego płynu przez 14 dni.
Auch als die
Jeżeli brała rano wodę do popłukania ust, to mierzyli w probówce, ile tej wody wzięła do ust, ile wypluła z powrotem. Teresa się śmiała z tego, no ale robiła to, co oni chcieli, więc to trwało 15 dni.
Oficjalne sprawozdanie sporządzone przez specjalnie powołaną komisję lekarską trafiło na ręce biskupa.
Teresa Neumann w czasie 15 dni obserwacji nie przyjmowała żadnego pokarmu ani płynu. Mimo to nic nie straciła na wadze. Komisja dołączyła opis i fotografię stygmatów.
Oświadczenie nie wspomina nic o tym, że w trakcie jednej z ekstaz lekarze skierowali prosto w otwarte oczy Teresy reflektor o mocy 5000 W. Badana nawet nie była zaabsorbowana wizją Jezusa. Rodzice Teresy byli wstrząśnięci eksperymentem, który mógł spowodować ponowną ślepotę ich córki. Nigdy potem nie zgodzili się już na żadne badania. Czym są stygmaty i czy można zaprzeczyć sile ciążenia? O tym za chwilę w Widzialne i Niewidzialne. Widzialne i niewidzialne. Dziś mówimy o Teresie Neumann, która przez 35 lat nie przyjmowała żadnych pokarmów. Wszelkie niezbędne do życia siły czerpała ze stałej łączności eucharystycznej z Jezusem Chrystusem.
Sposób przyjmowania Komunii Świętej był u Teresy niezwykły. Ledwie podawana przez księdza hostia dotknęła jej języka, znikała natychmiast bez żadnych ruchów połykania. Zauważyli to wszyscy księża, którzy kiedykolwiek udzielali jej Komunii Świętej. Widziało to wielu ludzi świeckich, którzy specjalnie chcieli zaobserwować to zjawisko. A od czasu, kiedy Teresa przestała się odżywiać, przyjęta hostia nie ulegała szybkiemu rozpuszczeniu, ale pozostawała nienaruszona przez całą dobę.